Cześć, cześć, siemanko, to oczywiście Mareczek. Moim kamerzystą jest Bloker, podchodzimy do tego nagrania po raz czwarty.
Siema.
E, tak, tu włożyłem dwa prezenty, tu są słodycze, niektóre są były. E, dlatego to jest rozpakowane, bo po raz czwarty już, nie? E, to tak, mamy antyperspirant, mamy zegarek, ktoś nie ściągnął cenówki.
Nivea. Moja... Otwieramy największy prezent.
I prezent. Wielki. Się spodziewam, co to będzie.
Co? Karton.
O, dostałem w prezencie karton! Zawsze o takim marzyłem!
Domek sobie zbudujemy.
Zawsze o czymś takim marzyłem! Wow! Widzicie tą moc? Nie potrzebuję. Laptop! No to witajcie, dwa nowe kanały. Zapraszam Was po tym odcinku serdecznie na mój kanał Mareczek Plus oraz Mareczek kropka com. E, tu pewnie jakieś instrukcje, ładowarki i tak dalej. Aha, nic więcej. No to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Ze mną był Bloker Ty. To na razie i cześć.